Dziękujemy za wybór przemiennika częstotliwości Mitsubishi Electric serii FR-E800. W tym filmie omówię i pokażę Wam, jak przygotować przemiennik oraz jakie parametry należy ustawić, by możliwa była praca z wbudowanym sterownikiem PLC. Pokażę również, w jaki sposób należy sterownik obsłużyć z poziomu oprogramowania FR Configurator 2. Jesteście gotowi? No to zaczynamy! Przemiennik FR-E800 to kompaktowe wykonanie przemiennika z możliwościami modeli flagowych. Świadczy o tym obecność wbudowanego sterownika PLC, który obsługiwać możemy z poziomu oprogramowania FR Configurator 2. Dokładnie służy do tego wbudowane narzędzie w FR Configurator 2 o nazwie Developer. Sterownik PLC daje bardzo duże możliwości. Nie jest to typowe sterowanie sekwencyjne oparte o kilka bloków funkcyjnych, jak to zwykle bywa przy wykonaniach kompaktowych przemienników. Do dyspozycji mamy w pełni funkcjonalny sterownik PLC, który programować możemy za pomocą języka drabinkowego, FBD lub ST. Łączymy nasz przemiennik z komputerem PC za pomocą złącza USB. Włączamy oprogramowanie FR Configurator 2. Przechodzimy w tryb online. Klikamy na okienko Tools i z listy wybieramy pozycję Developer. Jest to dedykowane narzędzie do obsługi wbudowanego sterownika PLC w FR-E800. Środowisko programistyczne Developer jest bardzo podobne do środowiska GXWorks 2, które służy do programowania sterowników PLC Mitsubishi Electric. Przeniesiona jest również znakomita większość funkcji, które dostępne mamy w środowisku GXWorks 2. Klikamy na ikonę nowego projektu. Wybieramy Structured Project oraz język strukturalnej drabinki FBD. Z lewej strony mamy widoczne drzewko projektu. Klikamy na pozycję Program. Możemy teraz przygotować nasz program. Ja przygotowałem go już wcześniej. Pokażę Wam, w jaki sposób można kontrolować przemiennik używając dwóch odrębnych metod. Pierwsza metoda bazować będzie na wykorzystaniu specjalnych przekaźników SM, a drugi bazuje na wykorzystaniu słowa kontrolnego, czyli specjalnego rejestru, za pomocą którego możemy kontrolować przemiennik. Najpierw jednak musimy ustawić kilka parametrów w samym przemienniku częstotliwości. Parametr 178 ustawiamy na wartość 50. Przypisujemy do wejścia STF funkcję startu sekwencji PLC.
Parametr 414 wybieramy wartość inną niż 0. W naszym wypadku ustawioną mamy wartość numer 12. Aktywujemy w tym parametrze sterownik PLC oraz dodatkowo określamy, jakim sygnałem będziemy wyzwalać program PLC. Do wyboru mamy wejście cyfrowe lub wejście wirtualne komunikacji. W naszym wypadku wyzwalać będziemy start sekwencji PLC za pomocą wejścia STF. Dodatkowo możemy jeszcze określić, jak zachować się ma przemiennik podczas wykonywania programu PLC. O tym, czy możliwa jest kontrola silnika podczas wykonywania sekwencji PLC, czy też nie. Po ustawieniu tych parametrów możemy przejść do przygotowania programu sterującego PLC w oprogramowaniu Developer. Sposób pierwszy. FR-E800 kontrolować możemy z poziomu wbudowanego sterownika PLC, używając specjalnych rejestrów, które nazywane są Special Relays. Mówiąc wprost, specjalne przekaźniki. Program Developer oferuje nam asystenta pomocy w postaci Helpa. Klikamy na okienko Help i wybieramy instrukcję programowania. Otworzy się osobne okienko, w którym odszukać możemy interesujący nas temat pomocy. Wpisujemy Special Relay. Jak widać, do dyspozycji mamy wiele rejestrów SM odpowiedzialnych za daną funkcję przemiennika. Rejestr SM1200 odpowiedzialny jest za start w prawą stronę. SM1201 zmienia kierunek. SM1202 wyzwala prędkość wysoką RH. Można powiedzieć, że wyzwalając odpowiedni rejestr lub przekaźnik SM, realizujemy funkcję podobnie jak za pomocą wejść cyfrowych. Spójrzmy na strukturę programu. W pierwszej linijce kodu za pomocą specjalnego przekaźnika SM402 sterujemy rejestrem SD1149. By możliwa była kontrola przemiennika, musimy zapalać odpowiednie bity rejestru SD1149, jednocześnie wyzwalając odpowiednie specjalne przekaźniki SM. Specjalny przekaźnik SM402 działa w ten sposób, że pozostaje w stanie wysokim tylko jeden skan po wyzwoleniu programu PLC. Spójrzmy na rejestr SD1149. Wyzwalając specjalny przekaźnik SM1200, który odpowiedzialny jest za start w prawą stronę, wyzwolić musimy również bit numer 0 rejestru SD1149. W naszym programie przenosimy wartość 4095 do rejestru SD1149, co gwarantuje nam zawsze pełne wypełnienie rejestru SD1149. To znaczy wszystkie bity będą zapalone i możliwe będzie korzystanie ze specjalnych przekaźników SM.
Następnie za pomocą wejścia cyfrowego numer 1 startujemy przemiennik. Jednocześnie tym samym wejściem wyzwalamy prędkość krokową niską RL równą 20 Hz. Przetestujmy sposób pierwszy. Wgrywamy program do sterownika PLC. Klikamy na okienko online i następnie wybieramy z listy Write to PLC. Po wgraniu możemy wyzwolić zaprogramowaną sekwencję. Klikamy na ikonę Start Monitoring. Wyzwalamy wejście cyfrowe ze startem sekwencji PLC. W naszym przypadku jest to wejście STF. Wyzwalamy wejście cyfrowe numer 1. Falownik powinien wystartować w prawą stronę na prędkości RL równej 20 Hz. Sposób numer 2. Drugi sposób bazuje na wykorzystaniu rejestru sterującego SD1148. Spójrzmy na ten rejestr. Wyzwalając poszczególne bity rejestru SD1148, kontrolować możemy FRE800 podobnie jak za pomocą wejść cyfrowych. By możliwe było korzystanie z rejestru sterującego SD1148, w pierwszej kolejności musimy, podobnie jak przy sposobie pierwszym, wyzwalać również odpowiednie bity rejestru zezwalającego na kontrolę przemiennika z poziomu PLC. Tym razem rejestr za to odpowiedzialny, a mówiąc precyzyjniej specjalny przekaźnik, posiada nazwę SM1255. Spójrzmy na dalszą część naszego programu. Przy pomocy pomocniczej zmiennej M1 wyzwalamy specjalny przekaźnik SM1255. Następnie będziemy przenosić wartość 5 do rejestru SD1148, co skutkuje zapaleniem bitu numer 1 oraz 3. Wynikowo FRE800 powinien wystartować w prawą stronę z prędkością RH równą 50 Hz. Sprawdźmy działanie. Dwukrotnie klikamy na zmienną M1 i wybieramy Change Value. Przemiennik powinien pracować na prędkości RH 50 Hz.
Na koniec chciałbym Wam pokazać funkcję Batch Monitora. Jest ona bardzo pomocna podczas testów i sprawdzania funkcjonalności programu PLC. Poza samą kontrolą pracy falownika, wbudowany PLC pozwala na sterowanie innymi urządzeniami za pomocą wyjść cyfrowych, zmienianie parametrów falownika i tworzenie własnych cykli pracy i dedykowanych funkcji, które nie są dostępne w standardowych parametrach FR-E800. Po kliknięciu na ikonę Device Batch Monitor naszym oczom pokaże się nowe okno. W okienku u góry wpisujemy numer rejestru, który chcielibyśmy monitorować. Sprawdźmy zachowanie rejestru SD1149. Sprawdźmy zachowanie rejestru SD1148. Jak widzicie, poszczególne bity zmieniają swoją wartość zgodnie z ustawioną sekwencją działania PLC. To już wszystko na dzisiaj. Co warto zapamiętać z dzisiejszej lekcji? FR-E800 posiada wbudowany w pełni funkcjonalny sterownik PLC. Za pomocą sterownika PLC możemy korzystać z zasobów fizycznych przemiennika, jak wejścia, wyjścia czy komunikacja. Sekwencję PLC można wyzwolić za pomocą wejścia cyfrowego lub komunikacji. Kontrolować FR-E800 można na dwa odrębne sposoby, za pomocą specjalnych przekaźników SM oraz rejestrów SD. Pamiętaj, by zawsze kontrolować rejestry zezwalające na pracę przemiennika SD1149 oraz SM1255. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnej lekcji.